Święty Antoni wprowadzi do Twojego życia niemożliwe. Oglądaj do końca i otrzymaj niezwykłe błogosławieństwa. Witamy na kanale Chwile Modlitwy. To ogromna radość, że znów tu jesteście. Drodzy bracia i siostry, dziś wzywam wszystkich do zjednoczenia się w wierze i pobożności, kierując nasze serca do chwalebnego świętego Antoniego, świętego cudów. Uznany za swoje potężne wstawiennictwo i niezwykłe cuda dokonane zarówno za życia, jak i po zejściu do nieba, święta Antoni jest prawdziwą pomocą w chwilach potrzeby. Jeśli stoisz w obliczu pozornie niemożliwej sytuacji lub potrzebujesz pilnego cudu w swoim życiu, wiedz, że święty Antoni jest gotowy wysłuchać Twoich modlitw i wstawić się za Tobą. Wznieśmy razem nasze głosy i serca, ufając mocy i miłosierdziu Boga, prosząc święta Antoniego z Padwy o udzielenie nam tak potrzebnych łask. Wierzę, że dzięki tej modlitwie niemożliwe stanie się możliwe. Teraz w komentarzu zostawcie następujące zdanie: Święty Antoni z Padwy, obdarz mnie niemożliwym cudem, którego tak bardzo potrzebuję. Zanim rozpoczniemy modlitwę, chciałbym wyrazić moją wdzięczność za waszą dzisiejszą obecność. Uwierz mi, nic nie jest na próżno, a jeśli zdecydowałeś się obejrzeć ten film, to dlatego, że ma on dla ciebie szczególne przesłanie. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz kanału, rozważ subskrypcję. Jeśli to możliwe, zostaw lajka, aby YouTube uznał istotność tych treści i udostępnił je jak największej liczbie osób, które również potrzebują tego błogosławieństwa. Zacznijmy naszą modlitwę. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. O chwalebny święty Antoni, zwany świętym cudów, przychodzę do Ciebie z wiarą i nadzieją, prosząc o Twoje potężne wstawiennictwo. Ciebie, kochaną przez wszystkich i znaną z udzielania niezwykłych łask, proszę o pomoc w tym czasie wielkiej potrzeby. Wiem, że Twoje cuda są nieskończone i żadna prośba nie jest dla Ciebie zbyt trudna. Pokornie proszę Cię o wstawiennictwo za mną i obdarzenie mnie tym, co niemożliwe w moim życiu.
O święty Antoni z Padwy, który trzymałeś w ramionach Dzieciątko Jezus i otrzymałeś od Niego łaskę dokonywania niezwykłych cudów, spójrz na moje życie i zobacz moją pilną potrzebę. Stoję przed wyzwaniami, które wydają się nie do pokonania i sytuacjami bez rozwiązania. Ufam jednak Twojej mocy i miłosierdziu i wierzę, że niemożliwe stanie się możliwe. Święty Antoni z Padwy, nauczycielu Bożej Prawdy, modlę się, abyś pomógł mi zachować wiarę i nadzieję nawet w obliczu trudności. Abym nigdy nie utraciła ufności w Bożą opatrzność i w miłość Boga do mnie. Niech we wszystkich moich działaniach będę umacniany Twoim wstawiennictwem i prowadzony przez Ducha Świętego. Proszę Cię, święty Antoni, abyś zaniósł moją prośbę do Pana i udzielił mi łaski, której tak bardzo potrzebuję. Pomóż mi pokonywać przeszkody i znajdować rozwiązania problemów, z którymi się borykam. Niech Twoje wstawiennictwo otworzy ścieżki tam, gdzie ich nie ma, a ja doświadczę radości, gdy niemożliwe stanie się rzeczywistością w moim życiu. Święty Antoni z Padwy, który jesteś obrońcą biednych i potrzebujących, spójrz na mój stan i pomóż mi zdobyć potrzebne środki i błogosławieństwa. Abym odnalazła sukces w zatrudnieniu, stabilność finansową i żyła godnie, mając zaspokojone wszystkie swoje potrzeby. Święty Antoni, który jesteś świętym od spraw straconych, modlę się, abyś przywrócił mi to, co utracone w moim życiu. Niech odzyskam miłość, pokój, zdrowie i szczęście. Niech zerwane relacje zostaną odnowione i abym żył w harmonii ze wszystkimi wokół mnie. Święty Antoni, święty cudów, wstawiaj się za mną przed tronem Bożym i udziel mi łaski, której tak pragnę. Niech będę świadkiem Twojej mocy i dobroci, a moje życie niech będzie świadectwem Twoich cudów. Obiecuję, święty Antoni z Padwy, że jeśli otrzymam tę łaskę, będę szerzyć Twoją pobożność i będę opowiadać wszystkim o Twojej mocy wstawiennictwa. Niech wielu innych zainspiruje się do zwrócenia się do Ciebie w swoich potrzebach i niech wszyscy doświadczą Twoich cudów. Święty Antoni, z całej duszy błagam Cię, wstaw się za mną i pomóż mi otrzymać to, co niemożliwe. Niech moja wiara w Boga i Jego wstawiennictwo nigdy się nie zachwieje, a ja żyję, aby chwalić i wysławiać Pana za wszystkie otrzymane łaski.
O chwalebny i potężny święty Antoni, umiłowany sługo Boży i bliski przyjacielu Dzieciątka Jezus, przychodzę do Ciebie z sercem pełnym nadziei i wiary, prosząc o Twoje potężne wstawiennictwo przed Ojcem Niebieskim. Uznaję Twoją świętość, Twoją ogromną miłość i Twoje oddanie wszystkim, którzy Cię szukają z gorliwością i oddaniem. Święty Antoni, który jesteś znany jako święty cudów, padam przed Tobą na twarz, ufając, że wysłuchasz moich modlitw i odpowiesz na moje prośby. Święty Antoni z Padwy, który w swoim ziemskim życiu dokonałeś tak wielu cudów i nadal dokonujesz ich z wysokości niebieskich, zwracam się do Ciebie z pilną prośbą, która w oczach ludzkich wydaje się niemożliwa. Wiem, że dla Boga nie ma rzeczy niemożliwych, dlatego proszę o Twoje wstawiennictwo, aby niemożliwe w moim życiu stało się możliwe. W tej chwili składam zamówienie z wiarą i pewnością. O święty Antoni, który jesteś obrońcą cierpiących, ucieczką zdesperowanych i pomocnikiem potrzebujących, spójrz na moją sytuację ze współczuciem i miłosierdziem. Wiem, że nie jestem godzien Twoich łask, ale ufam Twojej dobroci i Twojemu potężnemu wstawiennictwu. Ty, który przywróciłeś wzrok niewidomemu, umożliwiłeś sparaliżowanemu chodzenie, zwróciłeś utracone rzeczy i zjednoczyłeś rozdzielone serca, wiem, że możesz dokonać cudu, którego tak potrzebuję w moim życiu. Święty Antoni z Padwy, doktor Kościoła, którego nauczanie oświeca drogi wiary, pomaga mi zrozumieć wolę Boga w moim życiu i przyjąć Jego plany ze spokojem i ufnością. Daj mi siłę potrzebną do stawienia czoła przeciwnościom losu i odwagę, abym nigdy nie tracił nadziei. Udziel mi, kochany święty, łaski bycia świadkiem objawienia się mocy Bożej poprzez cud, za którym tak tęsknię. Panie Jezu, który wybrałeś świętego Antoniego na swojego wiernego naśladowcę i obdarzyłeś go darem czynienia cudów w Twoim imieniu, proszę za wstawiennictwem tego drogiego świętego, abyś wysłuchał mojej modlitwy i odpowiedział na moją prośbę. Wiem, że plany Boga są doskonałe i że On wie, co jest dla mnie najlepsze, ale z pokorą i ufnością ośmielam się prosić o ten niemożliwy cud, wierząc, że dzięki Jego nieskończonemu miłosierdziu i za wstawiennictwem święta Antoniego moja prośba zostanie spełniona.
Nadany. Święty Antoni, mój umiłowany opiekunie, z góry dziękuję za Twoje wstawiennictwo i za wszystkie łaski, które otrzymałem za Twoim wstawiennictwem. Obiecuję szerzyć Twoje oddanie i świadczyć innym o Twojej dobroci i mocy. Błogosław mi i chroń mnie zawsze, kierując moimi krokami i umacniając moją wiarę, abym mógł żyć zgodnie z wolą Bożą i pewnego dnia osiągnąć szczęście wieczne w niebie. O chwalebny święty Antoni z Padwy, który jesteś znany jako cudotwórca Padwy, módl się za mnie i za wszystkich, którzy proszą o Twoje wstawiennictwo. Abyśmy zawsze odczuwali Twoją obecność w naszym życiu, zwłaszcza w chwilach trudności i potrzeby. Niech Wasz przykład życia, Wasza niezachwiana wiara i Wasza miłość do Boga i innych będą inspiracją dla nas wszystkich. Święty Antoni, wzorze cnót i świętości, wstawiaj się u Ojca Niebieskiego za ten niemożliwy cud, którego tak potrzebuję. Spraw, abym za Twoim wstawiennictwem był świadkiem wielkości Bożej miłości i miłosierdzia, a moje życie przemieniło się mocą Ducha Świętego. O chwalebny święty Antoni z Padwy, wierny sługo i przyjacielu Boga, który za Twoim wstawiennictwem dokonał tak wielu cudów, dziś przychodzę do Ciebie z sercem pełnym nadziei i wiary, prosząc o Twoją pomoc i Boże wstawiennictwo. Jesteś znany jako święty cudów i całkowicie ufam Twojej mocy i dobroci, które pomogą mi przetrwać najtrudniejsze i najbardziej desperackie chwile. Święty Antoni z Padwy, który byłeś wielkim kaznodzieją i przykładem miłości i miłosierdzia, wysłuchaj mojego wezwania w tej chwili udręki. Stawiłem czoła tak wielu trudnościom i przeszkodom w swoim życiu i czuję, że nie mogę dalej żyć bez Twojej cudownej interwencji. Przychodzę do Ciebie, ukochany święty, z pokornym i skruszonym sercem, prosząc o wstawiennictwo u naszego Pana Jezusa Chrystusa za mną. Ty znasz potrzeby mojego serca, moje niepokoje i troski. Z całą wiarą i oddaniem proszę Cię o cuda, których tak potrzebuję. Pilnie potrzebuję Twojej pomocy, aby pokonać wyzwania, przed którymi stoję. Wiem, że dla Boga nie ma rzeczy niemożliwych i że za Twoim wstawiennictwem może dokonać w moim życiu niemożliwego. Święty Antoni, opiekunie uciśnionych i potrzebujących, proszę Cię, abyś przyszedł mi teraz z pomocą.
Potrzebuję Twojego światła i wskazówek, aby znaleźć właściwą ścieżkę. Potrzebuję Twojej siły i odwagi, aby stawić czoła przeciwnościom losu, Twojej miłości i ochrony, aby poczuć spokój i bezpieczeństwo, których tak pragnę. Udziel mi cudów, o które gorąco i pilnie proszę. Proszę Cię, abyś spojrzał na moje potrzeby finansowe, pomógł mi znaleźć rozwiązanie problemów, przed którymi stoję, oraz obdarzył mnie pomyślnością i obfitością niezbędną do godnego życia. Wiem, że możesz otworzyć drzwi tam, gdzie nie ma ścieżki i przekształcić niemożliwe sytuacje w prawdziwe błogosławieństwa. Ufam Twojemu potężnemu wstawiennictwu i nieskończonemu miłosierdziu Bożemu. Proszę również o spojrzenie na moje relacje osobiste, pomoc w odnalezieniu harmonii i spokoju w moich relacjach. Trzymaj się z daleka ode mnie wszystkich, którzy życzą mi krzywdy i wysyłaj prawdziwych i wiernych przyjaciół. Udziel mi łaski przebaczania i otrzymywania przebaczenia, kochania i bycia kochanym oraz życia w komunii i braterstwie ze wszystkimi wokół mnie. Święty Antoni z Padwy, wiem, że zawsze zwracasz uwagę na nasze potrzeby i nigdy nie opuszczasz tych, którzy szukają Cię z wiarą i oddaniem. Dlatego przychodzę do Was z ufnością, wierząc, że wysłuchujecie moich modlitw i wstawiacie się za mną u Waszego Ojca Niebieskiego. Proszę, obdarz mnie cudami, których tak bardzo potrzebuję, a których jeszcze nie otrzymałem, i aby wydarzyły się natychmiast, na chwałę Bożą i dla mojego dobra. Dziękuję Ci, drogi święty Antoni, święty wielki i potężny, uznany i czczony za liczne cuda i życie poświęcone Bogu. Przychodzę dziś do Ciebie z sercem pełnym nadziei i wiary, prosząc o Twoje wstawiennictwo, abyś dokonał w moim życiu niemożliwego cudu. Święty Antoni z Padwy, który zostałeś obdarzony niezwykłymi darami duchowymi i który zawsze byłeś gotowy nieść pomoc potrzebującym i cierpiącym, proszę, abyś spojrzał na moją rozpaczliwą sytuację i udzielił mi swojej potężnej pomocy. Ty, który przynosiłeś pocieszenie biednym i uciśnionym, uzdrawiałeś chorych i dokonywałeś niezwykłych cudów, modlę się za Twoim wstawiennictwem przed Bogiem, aby moja modlitwa została wysłuchana. Stoję w obliczu wielkiej potrzeby i udręki i potrzebuję cudu, którego może dokonać tylko Bóg za Twoim wstawiennictwem.
Święty Antoni, znany z odnajdywania zagubionych przedmiotów, pomóż mi znaleźć rozwiązanie moich problemów i wyzwań. Niech Twoje światło oświeci moją drogę i doprowadzi mnie do rozwiązania, którego szukam. Wiem, że za Twoim wstawiennictwem niemożliwe staje się możliwe, a moja wiara w Boga umacnia się. Święty Antoni z Padwy, potężny orędowniku, kieruję przed Tobą moje prośby i potrzeby, ufając całkowicie Twojej dobroci i współczuciu. Niech Twoje wstawiennictwo dotrze do tronu Bożego, a On w swoim nieskończonym miłosierdziu obdarzy mnie niemożliwym cudem, którego tak bardzo potrzebuję. Obiecuję, drogi święty Antoni, że jeśli moja prośba zostanie wysłuchana, będę dzielić się Twoją dobrocią i mocą ze wszystkimi, szerząc Twoją pobożność i będąc świadkiem cudów, których dokonujesz w imię Boga. Niech Twoje błogosławieństwo zawsze będzie ze mną, umacniając moją wiarę i kierując moimi krokami, abym mógł żyć zgodnie z wolą Bożą i osiągnąć szczęście wieczne w niebie. Dziękuję, święty Antoni, za Twoją uwagę i wstawiennictwo. Ufam, że z Twoją pomocą uzyskam łaskę, której tak bardzo potrzebuję. Święty Antoni z Padwy, wielki sługo Boży, z głęboką wdzięcznością zwracam się jeszcze raz do Ciebie, wiedząc, że Twoje wstawiennictwo jest potężne i skuteczne. Mocno wierzę, że Wasze modlitwy zostaną wysłuchane i wysłuchane przez Ojca Niebieskiego oraz że cud, którego tak desperacko potrzebuję, nadejdzie. Proszę Cię, święty Antoni, abyś nadal był moim przewodnikiem i obrońcą, pomagającym mi zachować wiarę i nadzieję w chwilach zwątpienia i rozpaczy. Ty, który jesteś znany jako młot heretyków, ze względu na żarliwą obronę wiary, pomóż mi umocnić moją wiarę i szerzyć miłość Bożą, gdziekolwiek się udam. Niech będę przykładem cnót i miłości, inspirowanym Twoim życiem i nauką. Święty Antoni, który byłeś wielkim kaznodzieją i ewangelizatorem, pomóż mi nieść Słowo Boże wszystkim potrzebującym światła i nadziei. W tej chwili refleksji i modlitwy proszę, aby Duch Święty mnie oświecił i udzielił mądrości do podejmowania właściwych decyzji.
Niech pokój Chrystusowy zapanuje w moim sercu i niech każdy dzień będę przeżywał z wdzięcznością i radością, wiedząc, że Ty, święty Antoni, jesteś przy mnie, wstawiasz się za mną i prowadzisz mnie drogą sprawiedliwości i świętości. Święty Antoni z Padwy, całkowicie ufam Twojemu wstawiennictwu i mocy Bożej, aby dokonać w moim życiu tego, co niemożliwe. Niech Twoja obecność będzie stała w moim codziennym życiu, przynosząc pocieszenie w chwilach smutku, odwagę w chwilach strachu i nadzieję w chwilach rozpaczy. Abym zawsze czuła Twoją bliskość i opiekę, szczególnie w najtrudniejszych chwilach. Obiecuję, drogi święty Antoni, że otrzymawszy tak potrzebne mi łaski, poświęcę swoje życie świadczeniu dobroci i miłosierdzia Bożego. Podzielę się swoim doświadczeniem wiary ze wszystkimi wokół mnie, inspirując innych, aby zwrócili się do Ciebie w swoich potrzebach i zaufali mocy modlitwy. Niech imię Boga będzie zawsze uwielbione i uwielbione za wszystkie cuda, jakich dokonuje za Twoim wstawiennictwem, święty Antoni. Niech będę narzędziem Waszego pokoju i miłości, prowadząc życie poświęcone służbie Bogu i innym. Z głębi serca dziękuję za Twoje wstawiennictwo i za wszystkie otrzymane łaski. Niech pokój Chrystusowy, miłość Maryi i opieka świętego Antoniego będą zawsze ze mną, kierując moimi krokami i oświetlając moją drogę. Święty Antoni, módl się za nami. Amen. Wierzę, że ta modlitwa Ci pomoże. Udostępnij, aby pomóc większej liczbie osób. Jeśli Ci się spodobało, proszę Cię o dołączenie do naszego kanału i oglądanie więcej takich filmów. Aha, i nie zapomnij polubić filmu. W końcu każdy like jest jak mała gwiazda nadziei świecąca na niebie YouTube, wskazująca, że tego typu treści są kluczowe i ważne dla Ciebie, a także dla wielu innych osób, które również potrzebują takich modlitw. Ponieważ każda interakcja i każde udostępnienie ma dla nas ogromne znaczenie, ponieważ pomaga nam nieść bardziej inspirujące i potężne przesłania i modlitwy, takie jak to. Dołącz do nas i subskrybuj kanał, aktywując dzwonek, aby jako pierwszy otrzymywać nasze aktualności. Zostawcie także swoje modlitwy i prośby modlitewne w komentarzach i wiedzcie, że święty Antoni zawsze będzie z wami, chroniąc i prowadząc waszą ścieżkę.
I spójrz, mamy jeszcze dwa niesamowite filmy, równie potężne jak ten, gotowe błogosławić Cię w każdej chwili Twojego życia.